Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak głęboko wpływa na ciebie rok, w którym przyszedłeś na świat? Może się wydawać, że jest to tylko liczba, ale w różnych kulturach i systemach wierzeń rok urodzenia ma znaczenie, które może odbijać się echem w wielu aspektach twojego życia. Od astrologii po numerologię, tradycje te oferują wgląd w twoje potencjalne cechy osobowości, predyspozycje i nawet przyszłe ścieżki życiowe. W tym materiale przyjrzymy się, jak ostatnia cyfra roku Twojego urodzenia może być refleksją duchowego archetypu, który wpływa na Twoją osobowość i możliwe trajektorie życiowe. Zapraszam Cię do odkrycia, jak te dawne praktyki mogą rzucić światło na to, kim jesteś i dokąd zmierzasz. Zaczynamy. Twoja data urodzenia może mieć wpływ na wiele aspektów Twojej osobowości i przyszłości. Jednym z interesujących elementów, który jest często pomijany, jest ostatnia cyfra roku urodzenia. Może ona symbolizować unikalne cechy charakteru i potencjalne ścieżki w życiu, zgodnie z numerologicznymi interpretacjami. Liczba 0. Osoby, których rok urodzenia kończy się na tej cyfrze, są uważane za naturalnych liderów, zdolnych do inicjowania znaczących zmian i wprowadzania nowych pomysłów w życie. Cyfra ta, symbolizująca zarówno początek, jak i nieskończoność, sugeruje cykliczną naturę życia i możliwość ciągłego odnawiania się. Osoby te mają zdolność do rozpoczynania projektów i przedsięwzięć z pustej kartki. Ich umiejętność widzenia potencjału tam, gdzie inni widzą przeszkody lub chaos, sprawia, że mogą one pomyślnie kierować zespołami i projektami, przekształcając wizję w rzeczywistość. Przykładami mogą być startupy, innowacyjne projekty badawcze lub inicjatywy społeczne. Charakterystyczna dla osób urodzonych w roku kończącym się cyfrą 0 nieustanna chęć eksplorowania nowych idei. Nie boją się one eksperymentować i łamać konwencji, co czyni je pionierami w swoich dziedzinach. To mogą być naukowcy odkrywający nowe technologie, artyści wprowadzający nowe style lub myśliciele formułujący przełomowe teorie. Z duchowego punktu widzenia osoby te często dążą do głębokiego zrozumienia życia i jego nieskończonych możliwości. Mogą interesować się filozofią, metafizyką, a także różnorodnymi praktykami duchowymi, które pozwalają zgłębiać tajemnice wszechświata i ludzkiej egzystencji.
Naturalną cechą osób z ostatnią cyfrą 0 jest zdolność do przewodzenia w okresach transformacji. Mogą one efektywnie zarządzać zmianami w organizacjach, społecznościach lub nawet na większą skalę. Ich zdolności lidera pozwalają im inspirować innych do akceptacji nowych perspektyw i podejść. Cyfra 0 jest symbolem nieskończoności i jako taka odzwierciedla przekonanie, że dla tych osób nie ma ograniczeń w dążeniu do realizacji swoich celów. Żyją one z przekonaniem, że każde zakończenie może być nowym początkiem, co pozwala im wielokrotnie podnosić się po niepowodzeniach i kontynuować swoją drogę. Liczba 1. Osoby, których rok urodzenia kończy się cyfrą 1, charakteryzują się silnym duchem niezależności i innowacyjności. Są to jednostki, które często stają na czele zmian, wprowadzając świeże podejścia i rozwiązania, które potrafią przełamywać konwencje i zastane normy. Osoby urodzone w roku kończącym się na 1 mają naturalną zdolność do przywództwa. Ich determinacja i zdecydowanie sprawiają, że naturalnie przyciągają innych, którzy szukają kierunku i inspiracji. Ich zdolność do stawiania czoła wyzwaniom i przeszkodom jest często źródłem inspiracji dla innych, którzy obserwują ich zdolność do pokonywania przeciwności losu z niezachwianą pewnością siebie. Innowacja to kluczowy element osobowości tych osób. Są oni pionierami, którzy nie boją się eksplorować nowych technologii, idei czy strategii. Często znajdują się w branżach, które są na przedpolu naukowego i technologicznego postępu, takich jak startupy technologiczne, badania naukowe czy sektory kreatywne. Niezależność jest dla tych osób nie tylko pragnieniem, ale często koniecznością. Preferują oni pracę w warunkach, które pozwalają im na samodzielność i autonomię. To mogą być freelancerzy, przedsiębiorcy czy osoby pracujące na niezależnych stanowiskach w większych organizacjach. Ich zdolność do samodzielnego podejmowania decyzji jest ceniona w środowiskach, gdzie szybka adaptacja i indywidualne podejście są kluczowe. Silna wola i determinacja osób urodzonych w roku kończącym się na jedynce pozwalają im przezwyciężać trudności z niezwykłą wytrwałością.
Traktują one przeszkody jako szansę do nauki i wzrostu, co tylko zwiększa ich odporność i zdolność do osiągania celów, niezależnie od okoliczności. Charyzma i naturalna zdolność do motywowania innych sprawiają, że osoby te są w stanie wprowadzać znaczące zmiany nie tylko w swoim życiu, ale i w życiu innych. Ich energia i pasja mogą być zaraźliwe, inspirując innych do podążania za ich przykładem i otwierania się na nowe możliwości. Liczba 2. Osoby, których rok urodzenia kończy się na cyfrę 2, są często postrzegane jako naturalne siły spajające w każdej grupie, zdolne do budowania mostów między różnymi ludźmi i pomysłami. Cyfra ta symbolizuje partnerstwo, dyplomację oraz zdolność do współpracy, co sprawia, że są one nieocenione w wielu aspektach życia społecznego, zawodowego oraz osobistego. Osoby te posiadają unikalną zdolność do łagodzenia konfliktów i promowania harmonii. Ich naturalne skłonności do poszukiwania wspólnego gruntu i rozwiązywania problemów przez kompromis czynią ich doskonałymi mediatorami. Często znajdują zastosowanie w roli mediatorów, dyplomatów, a także w zawodach związanych z zarządzaniem zasobami ludzkimi, gdzie mogą wykorzystać swoje umiejętności do tworzenia spokojnego i produktywnego środowiska pracy. Ludzie z cyfrą 2 są wyposażeni w głęboką intuicję i zdolność do czytania emocjonalnych podtekstów w interakcjach z innymi. To intuicyjne zrozumienie pomaga im wychwytywać niuanse, które inni mogą przeoczyć, co jest kluczowe w radzeniu sobie z delikatnymi sytuacjami społecznymi lub zawodowymi. Ich wrażliwość na emocje innych sprawia, że są cenionymi doradcami, terapeutami lub coachami. Cyfra 2 to również symbol współpracy. Osoby te doskonale odnajdują się w zespołach, gdzie mogą współpracować i jednocześnie przyczyniać się do wspólnego sukcesu. Ich umiejętność dostrzegania i wykorzystywania różnych talentów i zdolności w grupie jest kluczowa w projektach wymagających zgranej współpracy. W środowisku zawodowym są często siłą napędową projektów grupowych, potrafiąc motywować zespół i dbać o to, aby każdy członek czuł się ważny i doceniany. Na płaszczyźnie osobistej osoby z tą końcówką roku są skłonne do budowania głębokich, trwałych i harmonijnych relacji. Mają naturalne zdolności do utrzymywania równowagi i zdrowia w relacjach, zarówno przyjacielskich, jak i romantycznych. Ich podejście do partnerstwa charakteryzuje się dbałością o szczęście i dobrostan obu stron, co czyni ich lojalnymi i troskliwymi partnerami.
Dzięki swojej zdolności do dążenia do harmonii, osoby te często zachowują spokój nawet w trudnych sytuacjach. Ich umiejętność zachowania zimnej krwi i opanowania w stresujących okolicznościach jest przykładem dla innych, inspirując otoczenie do naśladowania ich spokoju i wyważenia. Liczba 3. Osoby, których rok urodzenia kończy się na cyfrę 3, mają wrodzoną zdolność do komunikacji i ekspresji, co czyni ich naturalnymi narratorkami i twórcami. Ta cyfra jest związana z twórczością, dynamiką społeczną i zdolnością do wyrażania siebie w unikalny sposób, co sprawia, że osoby te często przyciągają uwagę i inspirują innych swoją energią i entuzjazmem. Osoby z tą cyfrą są znane z wyjątkowej łatwości w nawiązywaniu kontaktów. Ich umiejętności komunikacyjne pozwalają im na skuteczne przekazywanie myśli i idei, co jest szczególnie wartościowe w zawodach takich jak dziennikarstwo, public relations czy marketing. Mają one talent do wyrażania skomplikowanych koncepcji w sposób zrozumiały i przystępny, co czyni je doskonałymi nauczycielami i edukatorami. Cyfra 3 jest silnie związana z kreatywnością. Osoby te często posiadają bujną wyobraźnię i zdolność do tworzenia nowych, oryginalnych pomysłów. Są to często artyści, pisarze, projektanci, muzycy czy aktorzy, którzy potrafią wykorzystać swoją kreatywność do stworzenia dzieł, które mogą wpłynąć na emocje i myśli innych. Ich prace często charakteryzują się świeżością i oryginalnością, przyciągającą uwagę szerokiej publiczności. Optymizm to jedna z kluczowych cech osób urodzonych w roku kończącym się na trójce. Ich pozytywne nastawienie do życia i zdolność do znajdowania srebrnych podszewek nawet w trudnych sytuacjach są zaraźliwe i często inspirujące dla innych. W swoich społecznościach i grupach zawodowych osoby te są często postrzegane jako źródło motywacji i pozytywnej energii. Osoby te wykazują także głęboką zdolność do ekspresji emocjonalnej, co pozwala im na tworzenie głębokich i znaczących relacji z innymi. Ich umiejętność komunikowania uczuć i emocji sprawia, że są cenione jako przyjaciele, partnerzy i współpracownicy. To sprawia, że łatwo zdobywają zaufanie i sympatię innych, co jest cenne w wielu kontekstach społecznych i zawodowych. Osoby z cyfrą 3 mają naturalną zdolność do adaptacji w dynamicznych środowiskach społecznych. Są one często duszą towarzystwa, potrafiące rozluźnić atmosferę i wprowadzić element zabawy i rozrywki.
Ich obecność w grupie zazwyczaj podnosi na duchu i pobudza kreatywne myślenie. Liczba 4. Osoby, których rok urodzenia kończy się na tej cyfrze, wyróżniają się swoją stabilnością, solidnością i praktycznością. Cyfra ta symbolizuje fundamenty, niezawodność i systematyczność, co sprawia, że osoby te są cenione w każdym środowisku, gdzie priorytetem jest dokładność i konsekwencja. Osoby te mają naturalną zdolność do skupiania się na szczegółach i zapewniania, że każdy aspekt projektu czy zadania jest dokładnie przemyślany i zrealizowany. Ich skrupulatność jest nieoceniona w dziedzinach, które wymagają precyzji, takich jak inżynieria, księgowość, architektura czy nauki ścisłe. Planowanie i organizacja to druga natura dla osób o końcówce 4 w roku urodzenia. Są one doskonałymi organizatorami, zdolnymi do zarządzania złożonymi projektami i zapewniania, że wszystko przebiega zgodnie z planem. W środowisku zawodowym mogą pełnić rolę menedżerów projektów, administratorów systemów lub liderów zespołów operacyjnych. Solidność i niezawodność to cechy, które sprawiają, że inni mogą polegać na tych osobach. Ich wytrwałość w dążeniu do celu, nawet w obliczu przeszkód, czyni ich nieocenionymi członkami każdego zespołu. Osoby te rzadko porzucają rozpoczęte zadania i zawsze dążą do ich zakończenia, co jest bardzo cenione w każdym profesjonalnym środowisku. Osoby te wykazują praktyczne podejście do rozwiązywania problemów. Zamiast polegać na abstrakcyjnych teoriach, wolą pracować z konkretnymi, praktycznymi rozwiązaniami, które mogą być efektywnie implementowane. Ich zdolność do myślenia logicznego i analitycznego jest przydatna w wielu sytuacjach zawodowych i osobistych. Ludzie urodzeni w roku kończącym się na 4 często charakteryzują się głęboką lojalnością wobec osób i instytucji, z którymi są związani. Ich zaangażowanie w długoterminowe projekty i relacje czyni ich wiarygodnymi i cenionymi partnerami zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Liczba 5. Osoby, których rok urodzenia kończy się cyfrą 5, odznaczają się niezwykłą potrzebą wolności i przygody. Ta cyfra symbolizuje zmianę, różnorodność i elastyczność, co sprawia, że osoby te często prowadzą pełne ekscytacji i dynamizmu życie.
Osoby te mają wrodzoną potrzebę eksploracji, zarówno w sensie fizycznym, jak i intelektualnym. Ich ciekawość świata może prowadzić ich do podróżowania, poznawania nowych kultur, nauki języków czy eksploracji różnorodnych dziedzin wiedzy. Ta nieustanna chęć do odkrywania nowości sprawia, że są one znakomitymi badaczami, podróżnikami, dziennikarzami czy nawet naukowcami, którzy pragną rozszerzać granice ludzkiej wiedzy i doświadczeń. Dzięki swojej elastyczności osoby z cyfrą 5 łatwo adaptują się do zmieniających się warunków i sytuacji. Ta zdolność do szybkiej adaptacji jest szczególnie cenna w szybko zmieniających się branżach, takich jak technologia, media czy turystyka. Ich naturalna zdolność do myślenia na nogach czyni ich również doskonałymi liderami projektów i menedżerami, którzy potrafią efektywnie reagować na niespodziewane wyzwania. Osoby te mają silną potrzebę niezależności i wolności w podejmowaniu decyzji. Nie lubią być ograniczane przez rutynę czy konwencje i często szukają zawodów lub stylów życia, które oferują im elastyczność i możliwość samodzielnej kontroli nad swoim czasem i działaniami. To sprawia, że mogą oni odnosić sukcesy jako freelancerzy, przedsiębiorcy lub w innych zawodach, które wymagają samodzielności. Osoby te często są skłonne do podejmowania ryzyka, co może prowadzić do zarówno spektakularnych sukcesów, jak i porażek. Ich przygodowy duch i gotowość do stawiania czoła niepewności mogą być inspiracją dla innych. Są to osoby, które często stają na czele innowacji, eksperymentują z nowymi pomysłami, czy nawet angażują się w ekstremalne sporty lub inne działania, które testują ich granice fizyczne i psychiczne. Dynamiczność i otwartość na nowości to cechy, które pozwalają osobom z piątką na końcu roku urodzenia na ciągłe poszerzanie swoich horyzontów. Pragną one żyć pełnią życia, czerpać z różnorodnych doświadczeń i uczyć się z każdej nowej przygody, co czyni ich życie bogatym i pełnym barw. Liczba 6. Osoby te są często postrzegane jako serce swoich społeczności, rodziny i grup przyjaciół. Cecha, która ich definiuje, to głęboko zakorzeniona troska o innych oraz silne poczucie odpowiedzialności za dobrostan tych, których kochają i z którymi pracują.
Osoby te mają wrodzony instynkt opiekuńczy, który przejawia się nie tylko w rodzinnych relacjach, ale także w pracy zawodowej i działaniach społecznych. Ich zdolność do empatii i zrozumienia potrzeb innych sprawia, że są cenionymi członkami każdej grupy. To sprawia, że często znajdują się w zawodach, gdzie mogą bezpośrednio pomagać innym, takich jak medycyna, opieka społeczna, edukacja czy psychologia. Znaczące zaangażowanie w sprawy społeczne jest dla nich charakterystyczne. Często biorą one aktywny udział w organizacjach charytatywnych, grupach wolontariackich lub lokalnych inicjatywach, które mają na celu poprawę jakości życia w ich wspólnotach. Ich naturalna tendencja do troski sprawia, że działania te nie są dla nich tylko obowiązkiem, ale również sposobem na życie. Osoby te są niezwykle lojalne wobec swoich przyjaciół, rodzin i partnerów. Zaufanie, które budują w swoich relacjach, jest trwałe i głębokie. W związku z tym są one postrzegane jako niezawodne i godne zaufania osoby, na które zawsze można liczyć w trudnych chwilach. Ich zdolność do utrzymywania stabilnych i trwałych relacji jest jedną z ich najcenniejszych cech. Cechuje ich również silne poczucie odpowiedzialności. Czy to w domu, pracy, czy w społeczności, osoby z końcówką 6 zawsze starają się działać z największą starannością i uwagą na dobro innych. Ta cecha sprawia, że są wyjątkowo niezawodnymi pracownikami, których podejście do obowiązków jest zawsze pełne zaangażowania i skrupulatności. Osoby te mają zdolność do bycia wsparciem emocjonalnym dla osób, które tego potrzebują. Ich wrodzona umiejętność słuchania i udzielania rad czyni je cenionymi doradcami zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Są to osoby, do których naturalnie grawitują inni w poszukiwaniu pocieszenia, rady czy po prostu ciepłego słowa. Liczba 7. Osoby, których rok urodzenia kończy się na tej cyfrze, charakteryzują się głęboką introspekcją i analitycznym umysłem. Są to jednostki, które naturalnie skłaniają się ku rozważaniom na tematy egzystencjalne i filozoficzne, a ich życie często jest poszukiwaniem głębszego znaczenia i zrozumienia skomplikowanych zagadnień życiowych.
Osoby z cyfrą 7 są naturalnymi analitykami. Mają zdolność do zagłębiania się w szczegóły i badania złożonych kwestii z wielu perspektyw. Ich analityczne podejście sprawia, że doskonale radzą sobie w dziedzinach naukowych, badawczych i technologicznych, gdzie mogą wykorzystać swoje umiejętności do rozwiązywania problemów i poszukiwania nowych rozwiązań. Osoby te często wykazują silne zainteresowanie duchowością i metafizyką. Ich życie może być poświęcone na rozumienie tajemnic wszechświata, ludzkiej natury czy sensu istnienia. To sprawia, że często angażują się w praktyki medytacyjne, studia religijne czy filozoficzne, poszukując głębszych odpowiedzi na pytania, które nurtują ludzkość. Introspekcja jest kluczową cechą dla tych osób. Spędzają one dużo czasu na samodzielnym rozmyślaniu i analizie własnych doświadczeń i uczuć. To głębokie zrozumienie siebie jest podstawą ich osobistego rozwoju i pomaga im w kształtowaniu swojego życia w sposób, który jest autentyczny i zgodny z ich wewnętrznymi przekonaniami. Dzięki swojej wiedzy i doświadczeniu życiowemu osoby z cyfrą 7 często stają się nauczycielami lub mentorami dla innych. Ich zdolność do przekazywania wiedzy w przystępny sposób sprawia, że są cenionymi edukatorami, którzy mogą inspirować innych do pogłębiania swojej wiedzy i osobistego rozwoju. Osoby te zwykle nie dążą do materialnych sukcesów w takim stopniu, jak do jakości życia i zrozumienia. Cenią spokój, ciszę i możliwość skupienia się na swoich myślach. W życiu codziennym preferują otoczenie, które sprzyja refleksji i spokojnemu rozwojowi, unikając hałasu i chaosu, które mogą zakłócać ich wewnętrzny spokój. Liczba 8. Osoby, których rok urodzenia kończy się tą cyfrą, często kojarzone są z ambicją, organizacją i zdolnością do osiągania sukcesów materialnych. Cyfra 8 jest symbolem równowagi, nieskończoności i przepływu energii, co oddziałuje na ich podejście do życia i pracy. Osoby z cyfrą 8 wykazują silne tendencje przywódcze i dużą ambicję w dążeniu do swoich celów. Są to jednostki, które często aspirują do pozycji, gdzie mogą wywierać wpływ i kierować innymi. Ich naturalna zdolność do zarządzania i organizacji sprawia, że są doskonałymi kandydatami na wysokie stanowiska w korporacjach, przedsiębiorstwach czy w administracji publicznej.
Charakterystyczna dla tych osób jest ich skuteczność i determinacja w realizacji projektów. Mają one wyjątkową zdolność do przekształcania planów w konkretne wyniki, co czyni je doskonałymi menedżerami i przedsiębiorcami. Ich pragmatyczne podejście do życia i umiejętność skupienia na celach materialnych pozwalają im osiągać znaczące sukcesy zawodowe i finansowe. Cyfra ta jest często kojarzona z bogactwem i sukcesem materialnym. Osoby te wykazują naturalne zdolności do zarządzania finansami, co może przekładać się na ich karierę w sektorze bankowym, inwestycyjnym lub doradczym. Ich intuicja finansowa i umiejętność przewidywania trendów ekonomicznych sprawiają, że potrafią one skutecznie pomnażać zasoby i zabezpieczać finansową przyszłość. Osoby z cyfrą 8 często charakteryzuje wytrwałość i odporność na przeciwności. Ich zdolność do utrzymania równowagi i koncentracji nawet w trudnych okolicznościach jest kluczowa w osiąganiu długoterminowych celów. Niezłomność w dążeniu do realizacji swoich ambicji pozwala im przezwyciężać przeszkody i kontynuować swoją drogę mimo napotkanych trudności. Mimo skupienia na sukcesie materialnym, osoby z cyfrą 8 często wykazują silne poczucie odpowiedzialności społecznej. Rozumieją one, że prawdziwe liderstwo wiąże się z dbałością o dobro ogółu, co może skłaniać ich do angażowania się w działalność charytatywną czy inicjatywy społeczne. Często wykorzystują swoje zasoby i wpływy, aby wspierać ważne społecznie projekty, przyczyniając się do poprawy jakości życia w swojej wspólnocie. Liczba 9. Osoby, których rok urodzenia kończy się na cyfrę 9, często charakteryzują się głębokim poczuciem humanitaryzmu, empatią oraz dążeniem do zrozumienia i pomocy innym. Cyfra ta jest uznawana za symbol uniwersalnej miłości, zakończenia i duchowej oświecenia. Osoby te są postrzegane jako empatyczne, mądre i mające szerokie, globalne spojrzenie na świat. Osoby te często posiadają silne pragnienie niesienia pomocy innym i dążenia do poprawy warunków życiowych na świecie. Mają naturalną zdolność do odczuwania emocji innych ludzi, co sprawia, że doskonale odnajdują się w rolach, które wymagają współczucia i empatii. Często wybierają zawody w organizacjach humanitarnych, służbie zdrowia, psychologii lub innych dziedzinach, gdzie mogą bezpośrednio wpływać na poprawę życia ludzi. Osoby te często wykazują głębokie zainteresowanie duchowością i poszukiwaniem głębszego sensu życia.
Ich życiowa droga często obejmuje duchowe poszukiwania, medytację, studiowanie różnych systemów wierzeń czy uczestnictwo w religijnych lub duchowych wspólnotach. Ich wewnętrzna potrzeba zrozumienia świata na głębszym, duchowym poziomie kieruje ich do eksploracji i dzielenia się zdobytą wiedzą z innymi. Z końcówką 9 wiąże się również globalne spojrzenie na świat. Osoby te często są zainteresowane sprawami międzynarodowymi, ekologią i sprawiedliwością społeczną. Ich zdolność do widzenia większego obrazu sprawia, że potrafią one efektywnie działać na rzecz zmian, które przekraczają lokalne czy narodowe granice. Często angażują się w międzynarodowe projekty lub pracę w organizacjach globalnych. Jest ona także związana z artystyczną ekspresją i kreatywnością. Osoby te często mają talent do sztuk wizualnych, pisania, muzyki czy teatru. Ich zdolność do wyrażania emocji i myśli poprzez różne formy artystyczne pozwala im na dotykanie serc i umysłów innych, co jest dla nich kolejnym sposobem na przekazywanie uniwersalnych przesłań miłości i jedności. Osoby z tą końcówką często doświadczają w swoim życiu cykli zakończeń i nowych początków. Mają zdolność do akceptacji końca pewnych etapów w życiu i umiejętność adaptacji do nowych sytuacji. Ta cecha pomaga im w zamykaniu starych rozdziałów i otwieraniu się na nowe możliwości z nadzieją i optymizmem. To wszystko w tym materiale. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie.